Witam na kanale TECHTRON. Będę testował tutaj akumulator M W Power M W C sto dziesięć amperogodzin, dwunastowoltowy. Jest to akumulator karbonowy w technologii A G M. Obciążenie aż pięćdziesiąt amperów. Sprawdzimy jego pojemność. Oczywiście sobie też porównam z innymi akumulatorami, jak wychodzi, czy, czy ten akumulator naprawdę ma potężną moc. Rozładowanie już zakończone. Sprawdźmy pojemność i energię. Napięcie końcowe to dziewięć woltów i mamy pojemność dziewięćdziesiąt siedem amperogodzin. Energia tysiąc sto czterdzieści jeden watogodzin. A przy napięciu dziesięć i pół wolta jest to dziewięćdziesiąt cztery amperogodzin i tysiąc sto jedenaście watogodzin. Jest to bardzo dobry wynik, zbliżony do wyniku akumulatora Europower U P S tysiąc sto. Ale jeszcze ten akumulator będziemy męczyć. Zapraszam do obejrzenia pozostałych materiałów na kanale TECHTRON.